Naprawdę? A ubierasz się w miarę modnie i jeszcze zgodnie z trendami? Słuchajcie, moda rzadko kiedy idzie w parze z klasą i stylem. To znaczy chodzenie w butach Balenciagi za cztery czy sześć tysięcy jest modne, ale nijak się ma do klasy czy do stylu. Wyobrażacie sobie księżną Kate w butach Balenciagi albo, nie wiem, Jeffa Bezosa? No średnio. Ludzie dzielą się na dwie kategorie. Na tych, co znają swoją wartość, co są marką samą w sobie, na takich, którzy nie muszą nikomu nic udowadniać, którzy mają swój styl, który idzie czasem obok mody, i na ludzi, którzy muszą coś komuś udowodnić. I ci pierwsi, tacy jak, nie wiem, Steve Jobs czy Mark Zuckerberg, chodzący ciągle w tych samych, wróć, nie w tych samych, w takich samych ubraniach, nie muszą nic nikomu udowadniać. Znaczy, Steve Jobs chodził często w swoim czarnym golfie. Nie był to tani wcale golf i nie miał go jednego, tylko kilkadziesiąt. Chodził często w butach New Balance'a i, i, i oryginalnych jeansach i to było wszystko. I zapytany kiedyś, dlaczego tak robi, odpowiedział, że po to, aby nie musiał codziennie podejmować zbędnych decyzji. Znaczy, jeżeli podejmujesz decyzję na poziomie, jaki telefon jutro wydasz i czy kupi go parę milionów, czy paręnaście milionów, to zaprzątanie sobie głowy tym, czy będziesz ty jutro w koszuli Massimo Dutti czy jakiejś innej marki, jest po prostu zbędne. Ale jest to pewien level, który przeciętnemu zjadaczowi chleba trudno osiągnąć. Dlatego tak wielu nowobogackich zakupuje te nieszczęsne koszulki z wyjebanym wielkim logo, nie wiem, Karla Lagerfelda czy, czy jakichś innych i próbuje tym coś komuś udowodnić czy pokazać. I sam mam kilka koszulek z, dużych, z dużym logo. Biję się w pierś, czuję się czasem dziwnie chodząc w nich, ale kiedyś mi się podobały, kupiłem sobie, a nie należę do ludzi, którzy łatwą ręką pozbywają się rzeczy, więc owszem, czasem zakładam. Niemniej jednak mam świadomość, że nijak się to ma do wielkiej klasy czy stylu. To też próbuję tego unikać. Pozdrawiam.